Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym dniu naszej pielgrzymki i zapraszam Was do konferencji, do tego, abyśmy teraz poczuli się w szkole Boga, w szkole świętego Józefa i Maryi, bo przecież tegoroczna pielgrzymka jest właśnie pod hasłem świętego Józefa, pod jego patronatem. I właśnie dzisiaj chciałbym zaprosić Was do spojrzenia na świętego Józefa jako na człowieka pracy, bo z pewnością wszystkim nam kojarzy nam się Józef jako patron ludzi pracujących, a wszyscy mamy czy też mieliśmy do czynienia z pracą. Czy to wtedy, kiedy byliśmy dziećmi, młodzieżą, chodziliśmy do szkoły, to była nasza praca. Kiedy byliśmy dorośli, jesteśmy dorośli, mamy swoje prace zawodowe. Kiedy już jesteśmy starsi, też musimy gdzieś w domu swoim pracować, mamy różne obowiązki. I właśnie jak pracował święty Józef? Spójrzmy na tę świętą osobę pod kątem jego pracy. Wiemy, że pracował jako cieśla, czyli jako ten, który wytwarzał różne rzeczy z drzewa, z drewna, meble, szafki, to wszystko, co było ludziom potrzebne. I co możemy o nim powiedzieć? To, że wykonywał swoją pracę bardzo solidnie. Wkładał w tę pracę całe swoje serce, całego siebie. Skąd my to wiemy? Skąd wiemy, że właśnie Józef tak pracował? Dlatego, że tradycja Kościoła od zawsze Józefa łączy z takim solidnym podejściem do pracy. Współczesni Józefowi od zawsze właśnie o tym świadczyli. On, jeżeli już coś wykonywał, to wykonywał to z jak największą jakością, wkładem serca i wkładem swojego wysiłku. I tego samego uczy nas. Tego samego uczy każdego z nas. I teraz właśnie tutaj pomyślmy sobie, W jaki sposób my podchodzimy do naszej pracy, do naszych obowiązków? W jaki sposób my podejmujemy naszą pracę? Czy jest coś, co warto byłoby poprawić? I bardzo ważne pytanie, czy my chcielibyśmy takiego pracownika, jaki my jesteśmy w swojej firmie, w swojej rodzinie? Czy my siebie jako pracodawcy byśmy zatrudnili? Módlmy się bardzo często do świętego Józefa i prośmy go o to, abyśmy my wkładali serce i wysiłek w pracę. I może czasami zadajemy sobie pytanie, ale czy to warto? Czy to warto? Bo przecież wokół widzimy ludzi, którzy pracują jak pracują, bo być może w pracy czujemy się niezbyt szanowani, to w jaki sposób my możemy dać serce, jeżeli tego serca nie otrzymujemy w zamian? Chciałbym tutaj przytoczyć pewien przykład. Przykład, który właśnie słyszałem na naszych rekolekcjach jakiś czas temu. Być może wy też słyszeliście, bo na rekolekcjach u nas, czy to przed Bożym Narodzeniem, czy przed Wielkanocą, już nie pamiętam, byliście, więc chcę go tylko przypomnieć. Otóż jakiś czas temu ksiądz rekolekcjonista mówił o osobie Michała Anioła. Michał Anioł, czyli artysta, który malował w Rzymie, w Watykanie piękne freski w Kaplicy Sykstyńskiej. Z pewnością kojarzymy Kaplicę Sykstyńską. Tam jest zawsze konklawe, czyli wybór papieża. Z pewnością też kojarzymy piękne freski na ścianie. To światowej sławy dzieła. I była taka historia, że artysta Michał Anioł bardzo gdzieś tam przykładał się do malowania, gdzieś tam w kącie, z tyłu tych freski, każdą freskę pięknie wykańczał. I pewien właśnie człowiek, który przyglądał się, jak Michał Anioł to wszystko tak Bardzo dobrze domalowuje solidnie. Zadał mu pytanie, ale po co ty tam się tak starasz? Tam w tym kącie, tam przecież i tak nikt nie zauważy, tego nie będzie widać. I Michał Anioł mówi, może i ludzie nie będą widzieć, ale ja to robię dla Boga. Bóg będzie widział. Michał Anioł nie tylko robił tą rzecz dla Boga, bo może ktoś powiedzieć, dobrze, kaplicę budował dla Boga, ale on był rzeźbiarzem przede wszystkim i rzeźbił nie tylko dla Kościoła. Każdą rzeźbę wkładał swój wysiłek. Święty Józef każdy detal swojej pracy wkładał swoją wytrwałość, bo robił to, bo wiedział, że jest to jego zadanie, a zadaniem dziecka Bożego, zadaniem chrześcijanina, zadaniem osoby wierzącej jest wszystko czynić na chwałę Bożą. Wszystko, co czynicie, czyńcie na chwałę Bożą. I w pracy może uważasz, że pracujesz dla pracodawcy. Pracujemy, aby ten świat był piękniejszy. Pracujemy, aby ten świat był lepszy. Pracujemy, aby wokół nas było lepiej. Dlatego prośmy właśnie świętego Józefa, abyśmy widzieli w naszej pracy sens. Sens dla Pana Boga, dla tego świata, w którym jesteśmy razem jak Adam, któremu Pan Bóg powiedział: opiekuj się tym światem. I postawił go w ogrodzie i powiedział: ty teraz dbaj o ten ogród. Ogród, czyli świat, w którym jesteśmy. Czyńmy świat piękniejszy. Dla świętego Józefa praca była środkiem do utrzymania rodziny. I jak wiemy z apokryfów, czyli z takich różnych opowieści, które są w tradycji Kościoła, ludzie przekazywali sobie takie opowieści o świętym Józefie przez historię. Właśnie mówili, że Józef Nie pracował dla tylko i wyłącznie zarobku, żeby mieć jak najwięcej pieniędzy. Nie, jemu nie chodziło o pieniążki. Jemu chodziło o to, żeby przez tą pracę oczywiście utrzymać rodzinę, ale też dać jak najwięcej dobra drugiemu człowiekowi. Ktoś potrzebował stołu, to on ten stół robił, a później mówił, ile uważasz, tyle daj mi za ten stół. I oczywiście z tego utrzymał swoją rodzinę. Ale nie było tam nastawienia na dobra materialne. Nie było tam patrzenia na pieniążki. Tam była praca jako pomoc drugiemu człowiekowi i oczywiście praca, bo moja rodzina tego wymaga. I zobaczmy, jakże współczesny świat takiej postawy, jakże współczesnemu światu takiej postawy brakuje. Gdzie na pierwszy plan wychodzą pieniążki. Może właśnie od świętego Józefa powinniśmy uczyć się patrzenia na pracę nie tylko pod kątem zarobionych pieniędzy. Święty Józef, jak powiedziałem, pracą pomagał. Sprawiał, że ten świat jest lepszy i sprawiał, że drugi człowiek cieszy się z jego pracy. Pomyślmy, czy z naszej pracy cieszy się drugi człowiek. I prośmy właśnie o to Pana Boga i świętego Józefa. Święty Józef jest patronem ludzi pracy, więc patronem nas. Nie zapominajmy o tym. Nie pamiętajmy tylko 1 maja, kiedy jest święto pracy i święto, w którym modlimy się do świętego Józefa o to, aby praca była uświęcona, ale módlmy się codziennie. Tam, gdzie jest Bóg, tam będzie więcej dobra. A teraz, moi drodzy, poprośmy też Matkę Bożą w naszych intencjach. Powiedzmy jej, że jesteśmy, pamiętamy i czuwamy zawsze. Nie tylko wtedy, kiedy nam się zechce, ale zawsze. I na koniec jeszcze jedno chcę tutaj Was o jedno poprosić. O to, aby praca nigdy nie zasłaniała nam Boga. O to, aby praca nie była dla nas Bogiem. I o to właśnie módlmy się również podczas dzisiejszej modlitwy do Matki Bożej. Wstańmy.